Naprawdę kochasz Jezusa, skoro tu jesteś. I nie tylko Jezusa, ale także samo poszukiwanie tego, co święte, tego, co nas przekracza i unosi wyżej. Bo wiara nie jest schronieniem dla słabych, ale ćwiczeniem wielkości dla silnych. Nie chodzi o bierne oczekiwanie na cuda, ale o dostosowanie naszego serca do tego, co wieczne. Kto zbliża się do światła, ten jaśnieje. Kto oddaje się prawdzie, ten staje się wolny. Kto ufa, ten się umacnia. Modlitwa nie jest krzykiem w pustkę, ani zwykłym pragnieniem rzuconym na wiatr. Modlitwa to otwarcie drzwi duszy na boskość, dostrojenie się do częstotliwości miłości absolutnej. Jest jak rzeka, która płynie w stronę nieskończonego oceanu Boga. Im głębszy nurt, tym pełniejsze spełnienie. Dziś nie mówimy o bólu, bo ten, kto wierzy, już zrozumiał, że dusza spoczywająca w Bogu nie przywiązuje się do tego, co przemijające. Dziś mówimy o uzdrowieniu, ale nie tylko o uzdrowieniu ciała, mówimy o uzdrowieniu spojrzenia, duszy, rozumienia, bo prawdziwy cud nie polega tylko na tym, co zmienia się wokół nas, ale na tym, co przemienia się w nas. Módlmy się. Panie Boże wiecznej równowagi, źródło wszelkiej siły i mądrości. Dziś stajemy przed Tobą nie jako słabi potrzebujący, ale jako dzieci, które rozpoznają Twoją obecność jako największy skarb. Nie przyszliśmy tu prosić o niemożliwe, bo dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Przyszliśmy tu, by dostroić się do Twojej doskonałej woli, by być narzędziami Twojego pokoju i żywymi świadkami Twojej miłości. Niech Twoje światło wypełni każdą cząstkę naszego jestestwa. Niech wiara będzie jak poranne słońce, które rozprasza wszelkie cienie wątpliwości. Bo prawdziwa wiara nie musi widzieć, aby wierzyć, po prostu się oddaje i ufa. Panie, wiemy, że uzdrowienie to nie tylko cudowny dotyk, ale także proces odnowy. Ulecz nasze spojrzenie, abyśmy dostrzegali życie jako dar. Ulecz nasze myśli, aby każdy nasz zamysł był odzwierciedleniem Twojej dobroci. Ulecz nasze serca, aby biły w rytmie pokoju. Dziś każdy, kto tu jest, nosi w sercu jakieś pragnienie, cel, marzenie, prośbę, która potrzebuje Twojego tchnienia, by nabrać życia. Panie, spójrz na każdą prośbę wypowiedzianą w tej chwili, bo wiemy, że zanim jeszcze słowo dotrze do naszych warg, Ty już znasz każdą intencję naszego ducha.
A teraz chcę, abyś napisał w komentarzu swoją prośbę. Napisz z wiarą. Bo kiedy składamy coś przed Bogiem, nie jest to już tylko ludzkie pragnienie, ale plan, który zyskuje przestrzeń w niebie. Napisz swoją intencję i razem wzmocnijmy ten łańcuch modlitwy. Panie, niech w nas nie będzie nic małego. Niech nasza wiara będzie wielka, nasza nadzieja niezachwiana, a nasza miłość obfita. Bo kto idzie z Tobą, nie lęka się drogi, a kto ma Cię w sercu, ten już posiada wszystko. Dziękujemy Ci, Ojcze, bo w Tobie jesteśmy już pełni. Dziękujemy, bo nie ma niespokojnego oczekiwania, jest tylko zaufanie. Nie ma niepokoju, jest tylko spokój. Nie ma niepewności, jest tylko pewność, że wszystko jest już w Twoich rękach. Niech tak się stanie. Amen.